Konstanty Ildefons Gałczyński, Strasna zaba. Wiersz dla sepleniących. Pewna pani na Marsałkowskiej kupowała synkę z groszkiem w towarzystwie swego męża, ponurego draba. Wychodzą ze sklepu. Pani w sloch, w krzyk i w lament. Mężu, och, och, popatrz, popatrz, jaka strasna zaba. Mąż był wyższy urzędnik, przetarł mgłę w okularze i mówi: Rzeczywiście, coś skace po trotuarze. Czy to zaba, czy też nie, w każdym razie ja tym zainteresuję się. Zaraz zadzwonię do Cesława, a Cesław niech zadzwoni do Symona. Nie wypada, żeby Warszawa była na takie coś narazona. Dzwonili i dzwonili i po 3 latach wreszcie schwytano zabę koło Nowego Świata. A żeby sprawa zaby nie odeszła w mglistość, urządzono historyczną uroczystość. Ustawiono trybuny, spędzono tłumy strzelców i federastów, słowem całe miasto. Potem na trybunę weszła wysoka figura i kiedy odgrzmiały wszystkie hurra, wysoka figura rzecze tak: Wspólnym wysiłkiem sądu i społeczeństwa pozbyliśmy się zabiego bezeceństwa. Panowie do góry głowy i szyje. A społeczeństwo: Rzeczywiście, dobrze, że tę zabę złapaliście. Wszyscy przeto zawołajmy: niech żyje!